Nie można tego zignorować. Jest jedno zdanie, które w Apokalipsie powtarza się siedem razy. Wpisz Amen, aby się dowiedzieć. Objawienie wielokrotnie nam przypomina. Kto ma uszy, niech słucha, co Duch mówi do kościołów. To zdanie zostało powtórzone w Księdze Objawienia aż siedem razy. Oznacza to, że klucz do powitania powrotu Pana Jezusa to usłyszenie głosu Boga. Dziś katastrofy na świecie nasilają się, a proroctwa o powrocie Pana już się wypełniły. W kluczowym momencie powitania Pana z powrotem w owczarni, gdy usłyszysz, że ktoś świadczy o powrocie Pana Jezusa, musisz postąpić jak mądre panny. Uważnie słuchać słów Pana. Jeśli w Jego słowach odnajdziesz prawdę i rozpoznasz głos Boga, powinieneś przyjąć i podążać za Panem. Wtedy naprawdę powitasz powrót Pana i zasiądziesz z Nim do uczty w Królestwie Niebieskim. Jeśli jednak słyszysz wieść o powrocie Pana, ale pozostajesz obojętny, nie szukasz i nie badasz Bożych słów, a nawet je odrzucasz, to będziesz jak głupie panny, które zostały porzucone i wśród katastrof będą płakać i zgrzytać zębami. Bóg mówi, skoro szukamy śladów Boga, musimy szukać Jego intencji, Jego słów, Jego wypowiedzi, ponieważ tam, gdzie wypowiadane są nowe słowa Boga, tam jest Jego głos, a tam, gdzie są Jego ślady, tam też są Jego uczynki. Tam, gdzie jest wyraz Bożej obecności, tam Bóg się pojawia. A tam, gdzie On się pojawia, tam istnieją prawda, droga i życie. Poszukując śladów Boga, zignorowaliście słowa Bóg jest prawdą, drogą i życiem. Dlatego też wielu ludzi, nawet gdy otrzymują prawdę, nie wierzy, że odnalazło ślady Boga, a tym bardziej nie uznaje tego, że Bóg się pojawił. Jakże poważny jest to błąd. Pan w tej chwili puka do twoich drzwi. Czy wybierzesz bycie mądrą panną, usłyszysz głos Pana i powitasz Jego przyjście? Czy może będziesz jak głupia panna i stracisz tę niezwykłą szansę? Nie przegap Bożego wezwania. Kliknij link na WhatsApp na moim profilu. Dołącz do darmowej grupy nauczania, bądź mądrą panną i wspólnie powitajmy Pana Jezusa oraz cieszmy się Jego ucztą w Królestwie Niebieskim.